Siemaneczko, siemano, dzisiaj nagrywam z moim kolegą Adamem.
Elo, akurat wyjątkowo do niego przyszłem.
Dobra, i gramy, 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 gramy.
Przepraszam, ale wychodziłem już z Brawla. Yy, tutaj może być słaby internet, więc mogą być lagi.
Więc to się nie martwcie.
Jakbyśmy byli u mnie, to by było mniej lagów.
Ale no właśnie. Mogłeś, Adam, o tym nie mówić. Dobra. Przepraszamy za lagi, ale to... Tak, bo yy, kończy troszkę nam się internet, bo wiecie to.
Nie, nie, bo niedawno mam, od niedawna mamy nowy.
No, u niego jest nowy, u mnie yy, już dawno nie dokupowaliśmy, ale nie będziemy dokupowali, bo na razie...
Najgorzej.
Dobra, u tutaj ten Mortisek. I dobra, jedziem, jedziem.
Nawalam go.
Gramy teraz na około jakieś jedenaście tysięcy. Prawie.
Nie, ja gram na poziomie...
Tak, ale, ale...
Nie, bo ty grasz teraz na moim poziomie, czyli poziom yy, trzy tysiące osiemset pucharków, bo ja gram z tobą, a dwadzieścia tysięcy.
No gdzieś... Dobra. Tutaj w ogóle y, na czacie piszecie fajne rzeczy. Pozdrawiam, y, poz,
Mm.
pozdrawiam y, mojego kolegę, mojego kolegę właśnie tutaj y, na tym odcinku Adama, y, ty. On się,
Adam, ty tak się nazywam, ale nie powiem, jak się tak naprawdę nazywam, bo nie chcę.
bo
Po prostu nie.
po prostu nie lubimy zdradzać swoich imion, ale wiecie, jak ja się nazywam, no bo no, tak naprawdę mam napisane,
O nie.
jak się nazywam, ale
E, czemu napisałeś swoje nawet nazwisko? Wiesz, że teraz wszyscy cię mogą namierzać.
ale tutaj kolega troszkę nie rozumie. Yy, trzeba mieć, powiem mu, bo trze trzeba mieć
O, masz nowy level w karnecie. Który masz level?
trzynasty, bo mam mega mało.
A, bo... A, mm, ja na...
A skąd ty wiesz?
Ja dobiłam do czterdziestego trzeciego. Mm, brakuje mi stu... stu jeden punktów. No serio.